Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie po dłuższej przerwie. Trochę mnie nie było, nie ukrywam, że potrzebowałam trochę czasu jakby, żeby ogarnąć swoje życie prywatne i trochę się tutaj zorganizować i poświęcić się bardziej temu, a nie skupiać swoją uwagę również na YouTubie. Natomiast wracam, mam nadzieję, że już taka długa przerwa się, znaczy nie planuję i mam nadzieję, że się nie powtórzy. I dzisiaj zaczniemy od filmu z serii Jedziemy razem na zakupy, czy idziemy razem na zakupy, zwał jak zwał. Jeśli będziecie słyszeć trochę taki szum w tle, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na filmie, natomiast bardzo mocno wieje wiatr i co chwilę ten wiatr tutaj uderza, że tak powiem, o okna i po prostu jest taki szum delikatny cały czas w tle, trochę jakbym była nad morzem się czuję. Jeśli chodzi o sklepy, mam tutaj telefon, bo standardowo będę sobie na niego zerkać na te rzeczy, które omawiam, ale Wy je będziecie widzieć na ekranie. Będą przebitki z przymierzalni tego, jak ja w tym wyglądam, plus postaram się dodać też zdjęcia ze strony internetowej danego sklepu. Zaczniemy od Kosa i nie wiem, jak byłam w sklepie stacjonarnym, to było mało rzeczy, które mnie jakoś tak powaliły na kolana, dlatego zmierzyłam łącznie tylko trzy swetry. Dwa z nich to są pasiaki, ale dosyć mocno się od siebie różniące. Jeden to jest taki, ten, który widzicie teraz, to jest taki bardziej sweter, sweter. On ma zupełnie inną strukturę materiału, zresztą wydaje mi się, że on w składzie ma całkiem sporo wełny, albo to jest wełna i kaszmir, nie jestem pewna, bo nie ukrywam, że ciężko mi było zapamiętać składy wszystkich tych rzeczy, ale tutaj skład był dobry i z tego co pamiętam też, to ten sweter był dosyć drogi, więc myślę, że tam musiał być kaszmir i to w sporej ilości, ale tu się mogę mylić. Bardzo miły, mięciutki w dotyku. Sweter, tak jak mówiłam, jest bardzo miękki. Mierzyłam chyba eskę z tego co pamiętam. Tylko że to jest taki fason, za którym ja nie przepadam, czyli bardzo taki tutaj przy szyi ten kołnierz, albo właśnie brak dekoltu, bardzo tak przy szyi tutaj jest wykończony. Pasiak numer dwa to jest coś, co ja już w swojej szafie mam, tylko w wersji jednokolorowej, czyli po prostu cały ciemnogranatowy. To jest taka, nie wiem, czy to można nazwać swetrem, bo on jest zrobiony w stu procentach z bawełny, jest zupełnie inny w dotyku. Jest cieńszy, ma trochę inny, czy zdecydowanie inny splot, natomiast jest to taki, powiedzmy, trochę swetro-bluza, no nie wiem, jak to nazwać do końca, nazwijmy to roboczo swetrem. On występuje z tego, co tak kojarzę, bo widziałam go jeszcze w sklepie, jakby w odwrotnej wersji, bo tutaj mamy granatowe, ciemnogranatowe tło plus jasne paski, a w sklepie jeszcze była odwrotna wersja. Ja mam cały granatowy i wydaje mi się, że na stronie widziałam też cały jasny. Zresztą to jest taki fason, który u nich się pojawia cyklicznie już od kilku lat w sprzedaży, czyli tak jak Wam mówiłam, mam go, tylko właśnie ten cały granatowy. Piorę, noszę, nic się z tym nie dzieje, on się też w ogóle nie mnie, więc nie trzeba się martwić o jakieś prasowanie czy tego typu rzeczy. Wrzucicie do walizki, wyciągacie, jest, że tak powiem, gotowy do noszenia. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że naprawdę fajnie się ta rzecz sprawdza. I sweter to jest taka różowa landryna.
Zupełnie inny fason niż dwa poprzednie. Tutaj już mamy dekolt w literkę V, bardziej bufiaste rękawy. On sam w sobie nie jest też dopasowany, bo ja tu mierzyłam chyba S albo rozmiar X S i widzicie, że jest dosyć taki luźny, natomiast jest bardzo przyjemny w dotyku. Jeśli jesteście bardziej wrażliwe na właśnie jakby materiał, na to, jak, czy go czuć, czy tam drapie, nie drapie, gryzie, zwał jak zwał, to ten jest kompletnie niewyczuwalny na skórze. Kolor to jest kwestia już gustu. On mi się z jednej strony podoba, chociaż nie kupiłam go i, i raczej nie kupię, dlatego że mam w swojej szafie jakieś różowe rzeczy, ale raczej wybieram taki delikatny róż, blady róż, takie jaśniejsze jakby tony, a ten jest taki naprawdę konkretny. Natomiast sam w sobie uważam, że nie jest zły, znaczy nie jest zły, jest fajnym swetrem, tylko po prostu myślę, że on by się w moim przypadku nie sprawdził, bo szybko by mi się znudził. Następnie mamy H and M, który jak wiecie jest jednym z moich bardziej ulubionych sklepów. Bardzo lubię go za różnorodność i za to, że można tam zala-, znaleźć rzeczy sportowe, piżamy domowe, e, bardziej eleganckie, bardziej luźne. No naprawdę ten, mm, przekrój jest bardzo, bardzo duży i jest gigantyczny wybór. E, I uważam, że oni w tym roku mają naprawdę fajną selekcję bluz. Jeśli lubicie bluzy, to uważam, że H and M będzie najlepszym. Nie chcecie za-, na nie wydać zbyt dużych pieniędzy, bo te bluzy w H and M tak oscylują między od pięćdziesięciu, jeśli Wam się uda trafić z jakąś tam zniżką, od pięćdziesięciu do stu trzydziestu maksymalnie chyba złotych, z tego co ja zdążyłam zaobserwować. A jest bardzo, bardzo duży wybór, zarówno pod kątem kroju, e, jak i wzorów, w sensie, wiecie, czy napisy, czy gładkie, czy jakieś, nie wiem, jesteście fankami bajek Disneya, to tam też jest trochę takich właśnie wzorów czy printów disneyowych, ale mają też spory wybór bluz gładkich w najróżniejszych kolorach. Kangurki z kapturem, bez kaptura, z kieszeniami, bez kieszeni, także wybór jest naprawdę bardzo duży. Ja się trochę wyleczyłam już z kupowania droższych bluz, bo one w moim przypadku niszczyły się dokładnie tak samo szybko i po prostu ja noszę często, piorę, noszę, tu się pobrudzę, znowu piorę, po prostu jest duża rotacja tych ubrań, e, może nie rotacja. Te droższe bluzy mi się niszczyły dokładnie tak samo jak te tańsze, więc nie widziałam do końca potrzeby kupowania czegoś, co po prostu ma tylko znaczek. Więc w H and M zmierzyłam trzy bluzy. E, Pierwsza z nich niestety, bo linki do wszystkich rzeczy oczywiście będziecie miały w opisie, chyba że czegoś nie znajdę. I tak jest w przypadku tej bluzy. Ja ją Wam pokazywałam w jakimś mierzymy, tylko w kolorze niebieskim, tylko to nie był taki niebieski jak ten, który mi się bardzo podoba, tylko taki bardziej wpadający, czy jakby mający w sobie trochę szarości, taki jakby wy-, trochę wyblakły, no nie wiem, ten niebieski średnio mi jakoś pasował. Natomiast ta zieleń jest bardzo ładna, jest taka nasycona, taka głęboka. Ta zielona bardzo ładnie wygląda, ona jest najdroższą z tych bluz, które Wam dzisiaj tutaj pokażę, bo kosztuje chyba w pełnej cenie sto trzydzieści złotych.
Ale jest porządnie wykonana. To jest taka bluza, która pod spodem ma takie pętelki, to nie jest misio. Tutaj mierzę M-kę i ona jest dosyć spora, jest dosyć szeroka, natomiast jeśli chodzi o jej długość, to ona była taka, powiedzmy, standardowa. W odróżnieniu od kolejnej bluzy, która znowu również to jakiś taki ten róż się wkradł w ten film. Tutaj mamy już bluzę, również M-kę zresztą, ale dużo, dużo większą, dużo dłuższą przede wszystkim. I ta, jeśli chciałybyście, czyli szukacie bluzy, którą mogłybyście nosić z leginsami, ale taką, która zakryje Wam trochę pośladki, to myślę, że ten model, bo ona występuje chyba też w innych kolorach, z innymi napisami, chyba jest szara z napisem Monaco, jeszcze tak mi się wydaje, że są jakieś inne. To ta będzie właśnie taką raczej dłuższą bluzą i taką obszerną, jest taki, wiecie, żeby się wtulić trochę w nią. I tutaj mamy już pod spodem misia. Natomiast bluza numer trzy, tu już jest kangurek, mamy kaptur, to jest właśnie szara z napisem, żółtym napisem Monaco. Miś pod spodem, ona chyba kosztowała sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt, coś takiego, ta różowa chyba sto, albo odwrotnie, już teraz nie pamiętam. Bardzo miła, natomiast z tych trzech, jeśli miałabym wybierać, to chyba postawiłabym na ten różowy Boston. Jak chodziłam po tych sklepach, to zauważyłam, że mm, bardzo dużo jest teraz takich koszul, koszul jako, jako okrycie wierzchnie trochę w takie cieplejsze dni i są z jakimiś azteckimi wzorami, są gładkie, są z jeansu, ale takim trochę materiał cieńszy niż kurtka jeansowa. Tu w H and M znalazłam taką w fajnym kolorze, w takim bardzo jasnym, takim śmietankowym, ale ona, jak wpisywałam sobie ten numer referencyjny, który jest na metce, niestety wyskoczył komunikat, że jest dostępna tylko stacjonarnie w sklepach. Przyjemny materiał, niezbyt taki gruby, nie jest taki sztywny i ona myślę, żeby wyglądała super, czy na sukienkę, czy właśnie na bluzę, jako kurtka w takie już bardziej ciepłe, wiosenne dni, ale nawet na nią na przykład ubrać jakąś kamizelkę taką puchową czy pikowaną, czyli robić kilka warstw, też myślę, żeby fajnie wyglądała i taki kolor mocno uniwersalny, pasujący myślę do wielu różnych rzeczy. Mówiłam, że Oysho zostawimy na koniec, ale zrobimy małą tutaj roszadę, zamianę i najpierw Oysho, później Mango, e, dlatego że w Oysho w sumie mierzyłam tylko dwie rzeczy, obie są z wyprzedaży, więc nie wiem, czy jeszcze będą, e, będę mogła znaleźć je, wiecie, online, żeby Wam podlinkować, jeśli tak, to te linki oczywiście się pojawią w opisie. Natomiast w Oysho jest bardzo dużo rzeczy z takiego materiału a la pianka. I mamy tutaj rzeczy od, czy tam począwszy od staników sportowych, przez leginsy, spodnie dresowe, bluzy, też o różnych krojach, przez takie nawet kończąc w takich płaszczu-kurtkach, e, jako okrycie wierzchnie. Także wybór jest naprawdę ogromny. Kolory są głównie takie stonowane, mm, trochę granatu, takiej szarości wpadającej w lekko, lekko w czerń, ale chyba była też taki, był taki kolor a la kość słoniowa. Z tego co pamiętam. Ja te dwie rzeczy, tak jak mówiłam, mierzyłam z wyprzedaży. Pierwszą z nich jest bluza.
której żałuję, że nie kupiłam i jak tylko będę w jakimś sklepie, gdzie będzie Oysho, to podejdę zobaczyć, czy jeszcze jest, bo chodzi mi po głowie, nie ukrywam, dosyć mocno. To jest bluza właśnie z takiego materiału piankowego w bardzo ładnym zielonym kolorze. To nie jest taka zieleń jak to, tylko trochę bardziej idąca, nie taka głęboka, tylko troszkę bardziej idąca w kierunku szarości, ale wciąż jest to zielony kolor. Bardzo przyjemny materiał, bo ona właśnie z zewnątrz jest taka bardziej jak pianka, ale pod spodem jest podszyta takim delikatnym, dosyć cienkim polarem. A druga rzecz, która też mi się bardzo podobała, ale była tylko M K, która jest niestety już trochę za duża, może jakbym miała coś większego pod spodem, a miałam chyba sweter cienki. To jest taka koszula właśnie z tego piankowego materiału, bardzo ładnie wykończona, bo te detale, te guziki, one były pokryte takim jakby gumowym czymś, trochę jak to, ale właśnie też matowym, więc naprawdę wykończenie było ładne, tylko że była dosyć taka spora. No może po prostu rozmiar mniejszy byłby lepszy. Na koniec mamy mango i tu od razu Wam powiem, że część składów tych rzeczy jest daleka od ideału. Tutaj przyznaję, nie sprawdzałam aż tak bardzo tych składów, będąc w przymierzalni. Po prostu poszłam do sklepu, brałam na rękę, wiecie, te wieszaki z rzeczami, które mi się podobały. Później już tutaj w domu, jak zaczęłam przygotowywać sobie materiał do tego filmu, to sprawdziłam te składy i nie jest najlepiej. Ja Wam tutaj pokazuję jakby czysto informacyjnie, co jest, co mi się spodobało i mierzyłam trzy, cztery marynarki, chyba trzy, ale tych marynarek w kratę, w cieńszą, drobniejszą, grubszą, bardziej kolorową, mniej kolorową jest teraz bardzo dużo. To, co mi się podoba, to to, że większość z nich ma jakby bardzo takie stonowane kolory, ale przez nie przeplata się na przykład jakiś błękit, czerwień, róż. Jest jakiś jeden kolor, który nie jest krzyczący z daleka, tylko dopiero jak weźmiecie materiał, przyjrzycie się mu z bliska, to widać, że tam na przykład właśnie jakaś błękitna nitka sobie, czy jakiś paseczek przechodzi, przeplata się. I tak właśnie jest w przypadku tej pierwszej, że tutaj ten granatowy i niebieski gdzieś jest w tym materiale. To jest marynarka, która... Ja je w ogóle mierzę wszystkie na bluzy, dlatego że bardzo lubię chodzić ostatnio tak, że mam bluzę i na to marynarkę, więc zależało mi na tym, żeby sprawdzić, czy mieszczę się, wiecie, czy będę mogła rękami ruszać i krew mi będzie dopływać cały czas, do, na przykład do dłoni. Także ta, nie ukrywam, że podoba mi się chyba z nich najbardziej. Jeśli chodzi o rozmiar, to mierzę S-kę. Myślę, że ona by też ładnie wyglądała oczywiście do białych rzeczy, do jakichś takich bardziej pastelowych, do różu, do sukienki właśnie, czy do bluzy, spodni i trampek, tak jak ja mam w tej chwili, ale do koszuli jako bardziej elegancka forma też oczywiście jak najbardziej dałaby radę. Tutaj już jest trochę inny krój, mamy dwurzędowe guziki, ponownie tutaj jest jakaś taka nitka niebieska, czy jakiś taki kolor niebieski gdzieś tam w tle się przewija. Marynarka ma dosyć duże poduszki w ramionach, przez co ja się zrobiłam taka dosyć barczysta. Z tych dwóch, jeśli miałabym wybierać, to bardziej podpasowała mi ta pierwsza.
A trzecia już jest trochę czymś innym, bo ma zupełnie inny krój, inny fason. Jak widzicie, do niej jest dołączony pasek. Pasek z tego samego materiału, co reszta marynarki. On jest strasznie, strasznie, strasznie długi, bo można, ja się nim chyba trzy razy tutaj musiałam ob-, obwijać, obkręcać. Ładne kolory już takie inne, bo tu jest szarość, brąz i chyba czerń. Modelka na stronie mają też do, ubraną do spódnicy do kompletu i to fajnie wygląda. Podkreślamy sobie albo tą talię, ale równie dobrze marynarkę możemy po prostu nosić rozpiętą albo po prostu zapiętą tylko na guzik bez tego paska. I zostały nam dwa okrycia wierzchnie, trzy okrycia wierzchnie w zasadzie, nie dwa. Po pierwsze płaszcz, płaszcz o kroju szlafrokowym, stosunkowo podobny do tego, który ja mam z Kosa. Ten mój jest dłuższy, no i mój jest w takim bardziej, powiedziałabym, klasycznym kolorze, dlatego że tutaj mamy taki, taką kanarkową żółć. Jak ja fanką żółtego nie jestem, to ten kolor tak przykuł moją uwagę. Tam jeszcze jest takie zresztą włochate futerko, krótkie, w takim właśnie żółtym, jasno-żółtym kolorze. Kolor jest bardzo ładny, wiem, że nie każdemu się będzie podobał. Krój też jest fajny, generalnie to uważam, że jest dobry płaszcz. Nie pamiętam składu, ale on był dosyć drogi, bo kosztuje chyba sześćset złotych i wydaje mi się, że w nim było dosyć dużo wełny. Płaszcz jest miły w dotyku, lekki, nie miał podszewki, ale jest ładnie wykonany, także jeśli macie ochotę trochę zaszaleć z takim żółtym i żółtym płaszczem lub z żółtym futerkiem, to właśnie w Mango jest trochę tych żółtych rzeczy. Dalej mamy totalną klasykę, czyli trencz. Klasykę nie tylko jeśli chodzi o jakby fason płaszcza, ale też o jego kolor. Zresztą mm, ja cały czas szukam trencza idealnego i ciężko mi to jakoś idzie. Ten jest ładny, natomiast jeszcze nie wiem, czy to na niego się finalnie skuszę. To, co mi trochę średnio pasuje, to właśnie wykończenie tych klamer, które są zarówno przy rękawach, jak i przy tym pasku, bo one są pokryte takim czymś, takim śliskim, takim plastikowym. Ale trencz sam w sobie jest ok. Mango zresztą ma w tej chwili, uważam, największy, czy z tego co z tych, z tych sklepów, w których ja byłam, to ma największy wybór, jeśli chodzi o tego typu płaszcze. Ostatnią rzeczą z Mango jest kurtka, albo raczej kurteczka, kubraczek. Tego typu właśnie okryć wierzchnich w sklepach jest teraz bardzo, bardzo dużo. Takich trochę szerszych, trochę pikowanych, ale nie taliowanych, tylko takich ala, nie wiem jak to nazwać, bomberka trochę. E, Tutaj, nie wiem, coś mnie tak naszło na kolor i stwierdziłam, że zmierzę taki kolor liliowy, którym się do końca dobrze nie czułam, ale ona chyba jest jeszcze biała. Zresztą tak jak mówię, no w sklepach w Zarze jest też tego typu kurtek teraz sporo, że jest taka niebieska, chyba zielona, także wybór jest naprawdę ogromny. Ta była bardzo przyjemna, bardzo lekka, miła w dotyku. Ona nie ma na pewno wypełnienia jakiegoś tam puch pierze, tylko myślę, że jestem wręcz pewna w dziewięćdziesięciu procentach, że to wypełnienie jest sztuczne.
Ale jeśli szukacie czegoś takiego, no to ona też chyba nie była jakoś strasznie droga, z tego co pamiętam. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Tak jak już mówiłam wcześniej, linki będziecie miały oczywiście na dole w opisie. Ciekawa jestem, czy tym razem coś Wam się spodobało. Ja nadal mam takie jakieś wrażenie, że te kolekcje wiosenne dopiero przed nami i tak coraz więcej jest tych rzeczy, jest coraz więcej też ładnych rzeczy, ale mam takie wrażenie, że jeszcze się jakby nie rozkręciły te sklepy do końca po zimie i tak dopiero te kolorowe ciuchy albo po prostu nowe kolekcje tak powoli, powoli się pojawiają, że jeszcze czasami dobrze jest się może wstrzymać z jakimiś zakupami, bo będzie więcej, myślę, fajnych rzeczy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziwnie było tak nagrywać po przerwie. Trochę mi się język plątał i musiałam kilka razy napić się wody, bo mi zasychało w gardle. Ale to jest wszystko kwestia <laughs> też jakiejś wprawy, a po przerwie trochę trudniej jest wrócić. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną te pewnie około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!